Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, moi drodzy. Dzisiaj zaczynamy meczem z Getafe. Jak się skończą, jak się potoczą losy, zobaczymy. Moi drodzy, 70% widzów chciało dubbing, 30% nie chciało, więc reszta sezonu będzie z dubbingiem. Startujemy.
Atak pozycyjny, długo rozgrywany, jakby chcieli uśpić czujność rywala.
No i może być groźnie, broni bramkarz. Brawo, brawo.
Gareth Bale.
Oleż piłeczka, no i teraz Alex Hunter, tam Casemiro wychodzi, będzie Jest, Boże.
Ma dobrą okazję do strzału.
<laughs> Już myślałem, że to nie wpadnie, ale jest 1-0.
W tym meczu.
Ale piła.
Świetne, prostopadłe zagranie Toniego Kroosa.
Zobaczmy, Bale do Huntera i słupek do bitka i 2-0, nie ma spalonego, brawo. No i wygrywamy 2-0. Całkiem przyjemny występ Alexa Huntera. Zobaczmy, co będzie dalej. A tu znowu dziadek. Nie wiem, czy to nie jest, słuchajcie, rozgrzewka przed Ligą Mistrzów, a więc zaraz będziemy mieli meczyk w Lidze Mistrzów. Tak patrzcie, czy ten zawodnik zacznie coś tutaj bardziej biegać, ale chyba podobnie jak ostatnio Asensio. No to jest totalna la zabawa. No chodź tu, dzieciaczku. Cyk. No to jest... Oj, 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 minus 200. Teraz w sumie powinno być ten. Co podanie, jeżeli ja jestem w środku, to powinno mi zabierać punkty za każdym razem. Tak mi się wydaje, że to byłoby nawet spoko. A czekajcie, o. I te, aha, dobra. Muszę to sprawdzić, czekajcie, jeszcze zdążę. I teraz ja jestem w środku i czy zabiera punkty? Nie, nie zabiera, okej, no dobra, ale mamy trening na A. No i gramy, proszę Państwa, z Tottenhamem. No dobra, Spurs czy Madrid? Sprawdźmy.
Królewscy wyprowadzają atak.
Uwaga, Toni Kroos, brameczka po asyście? A już teraz sam nie wiem kogo, <laughs> ale chyba Casemiro.
Nie to podanie. Son.
Mamy wyrównanie, nie było spalonego, ale kapitalnie wykończył to Heung-min Son. Brawo. Sprawdźmy jeszcze raz to podanko, no
Oba zespoły pokazały już z dobrej strony.
na pograniczu. I teraz zobaczmy, Hunter wychodzi, uderza i mamy prowadzenie. Alex Hunter, let's go.
To może
Wow, Son prawie walnął bramę z przewroty. No, Tottenham przycisnął nas za bardzo.
rywali. Czy to
Ale myli się teraz jeden z defensorów i Alex Hunter. Na drugiej stronie Galareta Bale'a.
na strzał? Gareth Bale.
Daj pan spokój. No i wygrywamy 2-1 po niełatwym spotkaniu. Spursi naprawdę mieli sporo sytuacji, ale to my zdobywamy pierwsze 3 punkty w Champions League.
Po dość długim czasie wreszcie posmakowałeś klimatu Ligi Mistrzów.
Dobrze powiedziane. Wreszcie. W Lidze Mistrzów najlepsi zawodnicy w Europie grają w piłkę na najwyższym poziomie, więc bardzo się cieszę, że wreszcie dostałem szansę gry na szczycie.
Czy czujesz, że to twój poziom?
A jak, jasne. Pewnie, że mój poziom.
Dziękuję, Alex.
Spoko.
A tutaj od razu drugi pojedynek w Lidze Mistrzów z Olympique Marsylia. Jeszcze w grupie mamy Sporting. Pierwszy mecz właśnie Marsylia wygrała ze Sportingiem, więc można powiedzieć, że mecz o pierwsze miejsce w grupie.
Modric.
I brameczka 1-0 to Luka Modric strzela chyba.
W tym meczu
To był Luka Modric? Chyba tak, jest! Bramka Chorwata, ale ładnie strzelił za pola karnego. Tutaj widzimy przytulaski z Hunterkiem. Zobaczmy, ależ akcja, ależ podanie, poprzeczka Huntera. Szkoda, że to nie wpadło.
Pole karne może strzelać.
Uuu, ależ wyrównanie. Nice. Zobaczmy, okazja na dwa. Broni chyba Mandanda.
Piłka opuszcza boisko. Będzie rzut rożny dla Królewskich.
Okej, może zagrajmy na krótko. Podaj do Alexa. I teraz Alex Hunter, zobaczmy. Hunter. Hunter wchodzi w pole karne. Hunter! Ależ przejście, ależ minięcie! 2-1, 69 minuta. Brawo, Alex. I wygrywamy 2-1 po bramce Alexa Huntera. 6 punktów w grupie Ligi Mistrzów. Genialnie.
Co u niego?
Radzi sobie. Jest dobrze. Bardzo mu się tutaj podoba.
To dobrze.
A wiem już, jak się czujesz przed ważnym meczem.
Mamo, nie martw się.
Alex.
Beatrice?
O, a to pewnie pani Hunter.
Katrin.
Miło mi.
Beatrice, to jest mój dziadek Jim.
Jim Hunter. Nie trzeba przedstawiać, to zaszczyt pana poznać. Nie, nie, proszę nie wstawać. Chciałam tylko uścisnąć dłoń.
Miło mi.
Poznajcie proszę mojego asystenta Maksymiliana Luisa.
Służę uprzejmie.
I szefa działu marketingu Villanova and Associates Francesco Exposito.
Dzień dobry, miło państwa poznać.
Nie spodziewałam się, że będzie aż tyle osób.
No dobrze, zaczynamy?
Więc tak w skrócie, porównując Aleksa do wilka, pokazujemy jego nadzwyczajną intuicję i inteligencję na boisku. I do tego dokładamy instynkt drapieżnika w polu karnym.
Francesco?
Cóż, widzisz, dla mnie wilk sugeruje raczej, że Alex jest częścią stada, a nie samodzielnym drapieżnikiem. Moim zdaniem to niezbyt dobrze. A ty jak to widzisz? Co myślisz?
Raczej przywódcą watachy. Parę poprawek i powinno być git.
Sugeruję, skoro nie możemy osiągnąć konsensusu, żebyś wzięła to pod uwagę, Katrin, i poprawiła. A w międzyczasie poproszę mój zespół o jakąś alternatywę, zanim to przyklepiemy.
To chyba brzmi fair.
Więc tak zróbmy. Świetnie.
No i mamy sugestię do zmiany osoby. I teraz pytanie, czy to będzie Kim Hunter czy Danny Williams? Danny Williams, no to lecimy do Danny'ego. A tu widzę Manchester Leicester. Okej. Okej.
Uwaga.
Masz farta, że nas nie dostałeś, brachu.
No wiem, trochę obciach, co nie? Wyeliminowany przez swój dawny zespół. Twoje sny o chwale w Lidze Mistrzów przekreślone.
Tak, tak.
Ja nie wiem, jak mógłbym spojrzeć w lustro, naprawdę.
Daj spokój. Przynajmniej zagrasz przeciw Teremu. No weź te nagłówki gazet, pojedynek braci.
Tak, to będzie coś. O, to pewnie Michael.
Co u niego?
Ma w stajni Williamsa, międzynarodową ikonę, więc jak myślisz, co u niego?
Pozdrów go ode mnie.
Jak najdzie mnie ochota. Dobra, trzymaj się. Możesz ty. A, Michael, lepiej późno niż wcale.
Przepraszam, były okropne korki. Na czym stoimy?
Tak, bardzo dobrze, bardzo ciekawe losowanie. Nie, no, sam sobie drzwi zamknę.
Wiesz, zawsze mówiłem, że Hunter zadziera nosa.
Ringo.
Przypominał mi tego dzieciaka z naszej szkoły, co miał się za świetnego piłkarza. Jak on się nazywał?
Co? Magers? Daj spokój.
Wszyscy są tacy sami zarozumialce. Pamiętasz, jak Magers robił mnóstwo przekładanek, a potem potykał się o własne sznurówki? <laughs> Słyszałem, że nie znalazł klubu i nigdy nie zagrał.
Słuchaj, Danny, ja właśnie się spotkałem z tym znajomym od nieruchomości.
No.
Znalazłem ci idealny dom. 4 sypialnie, 3 łazienki, własna sauna i 10% zniżki.
Co ty gadasz?
Nie mogłeś po prostu przesłać linka?
Danny, nie możesz tu mieszkać wiecznie, prawda? Ha? Chyba przyznasz, że to nie są standardy na miarę Premier League, raczej wygląda, ja wiem, na ligę amatorską. W takim wspaniałym domu na pewno znajdziesz inspirację. Wyraźny komunikat dla sponsorów i innych. To znak, że jesteś na fali, że jeszcze dużo przed tobą.
Jasne.
Pomyśl o tym. Później do ciebie zadzwonię, okej?
Ta, spoko. Dzięki, Michael. No i co o tym wszystkim myślisz? Znaczy trochę drogie, no ale wiesz, z tymi całymi inwestycjami, które robisz i tak dalej.
3 łazienki? Stary, na co komu 3 łazienki? Nie zdziwiłbym się, gdyby Taylor miał z tego prowizję.
Co? Nie, Michael taki nie jest, jest w porządku.
Nie, moim zdaniem to cwaniak. Zresztą masz teraz ważniejsze rzeczy na głowie. Choćby to, jak sobie poradzisz z Terem w Lidze Mistrzów. Za dzieciaka robił z tobą co chciał.
Ta, ale nie jesteśmy już dzieciakami, co nie?
No. Tylko tak trzymaj, brachu. Tym razem na pewno będzie inaczej.
No to mamy meczyk z Leicester, drugie miejsce versus 11. O, Alexis Sanchez w United. Okej, no dobra, to lecimy. Danny Williams broni Schmeichel.
Dośrodkowanie zrobi Williams. Poza linią końcową piłka i mamy kolejny rzut rożny.
I jeszcze jeden rzut rożny, zobaczmy, jak to się skończy. No Danny Williams ma tutaj przewagę wzrostu, ale już tym razem nic z tego.
Rzut rożnego w pole karne. Piłka wybita.
Zobaczmy, Danny Williams, to musi być karny! Faulowany tutaj brutalnie Danny Williams.
Nie ma wątpliwości. Karny dla Manchesteru United.
No i teraz pytanie, kto będzie wykonywał jedenastkę, skoro faul był na Williamsie?
Kiepska
Zaraz zobaczymy. Mam obawy, że to może wejść Paul Pogba na boisko.
Wyraźnie, że był tutaj
No, w sensie będzie wykonywał. No i właśnie, on wykonuje. Paul Pogba. No, boję się strasznie. Zobaczmy, Danny dobijaj w razie czego jest gol!
I mamy
1-0, let's go.
wygląda na to, że rzeczywiście będziemy mieli tutaj
Zobaczmy, Danny Williams, Sanchez 2-0. Ależ asysta kapitalna, Alexis Sanchez. No i pewne zwycięstwo Manchesteru 2-0 z Leicester i zbliżamy się do pierwszego miejsca.
Chodzi mi o to, Lili, żebyś dalej wrzucał centry, a ja będę je wbijał głową do siatki, dobra?
Cieszę się, że w końcu użyjesz głowy do czegoś przydatnego.
No wiesz, staram się, naprawdę.
Czemu zawdzięczasz transfer do francuskich gigantów PSG? Napastnicy z całej Europy się mnie boją, bo nie daję im ani chwili wytchnienia. Najważniejsze jest wygrywanie pojedynków. I dopilnowanie, żeby rywal od razu wiedział, że się mu odbierze piłkę.
A jak się czujesz, wiedząc, że zagrasz przeciwko bratu, Daniemu Williamsowi? Czy to dla ciebie ważne? O, cóż, może dla niego. Ja zupełnie o tym nie myślę. Jak już raz się to wygra, nic człowieka nie ruszy. Ciekawa uwaga. Chociaż, jeśli dobrze pamiętam, to nie zagrałeś ani minuty w finale, prawda? To był mój pierwszy sezon we Włoszech, oswajałem się. Ale miałem swój wkład w zwycięstwo, pan się nie martwi. W końcu to sport drużynowy, co nie? No tak czy owak, nie rusza mnie mój brat. Bo nie jak miałbym mnie pokonać. Jeśli to oglądasz, Danny, kocham cię, brachu.
Williams?
Szefie, zastanawiałem się, czy mógłbym dodatkowo potrenować, wie pan. Popracować nad tym, co trener mówił.
No to chwali się. Wiesz, boisko jest zawsze dostępne.
Nie chodzi mi o boisko. Tak sobie <clears throat> myślałem, czy pan by mi nie pomógł.
Co mówiłeś, Williams? Chyba nie dosłyszałem.
Myślałem, czy pomógłby mi pan w treningu.
Daj znać kiedy, synu.
Super. Fajnie. Prześlę info, jak dojechać.
Dojechać!
No dobra, proszę Państwa, mamy trening z Butlerem. Specjalnie przed meczem z Terrym, ależ to zrobił Danny Williams. No tutaj Butler będzie dumny. Dodatkowe treningi na pewno pozytywnie wpłyną na Williamsa i jego pozycję w pierwszym składzie. Może jednak nie do końca. <laughs> O, teraz okej, wleciało ładnie. Jeszcze dwie próby, żeby Danny Williams dobrze to zakończył. Okej, będzie najwyższa ocena na treningu. Pięknie. I główki, i woleje. I nie tylko. Wszystko zostało potrenowane, więc Danny Williams gotowy na mecz z bratem. Wow! Cóż za brameczka za pola karnego. Zaczynamy meczem z Szachtarem, jeżeli chodzi o fazę grupową. 1-0. Danny Williams i Ander Herrera zaczynają doskonale ten mecz. Williams, będzie okazja. Zobaczmy, tak jest! To, co trenował z Butlerem. No i mamy to. Nice. No i teraz Danny Williams może to zakończyć. Będzie dobitka. Nie kończymy tego.
Uuu, 3-0. <clears throat> Oj, to będzie brameczka, tak jest. Więc jeszcze na sam koniec asysta Williamsa i 4-0 w pierwszym meczu Ligi Mistrzów. Manchester United, a bramkę strzela Jesse Lingard. No dobra, no to teraz chyba pojedynek z Paris Saint-Germain.
To twój debiut w Lidze Mistrzów, Danny. I jak ci się podobało?
Uhuhu, nosi mnie, stary. Ta energia na stadionie, wiesz. Czujesz to dudnienie trybun. Niesamowita energia na murawie. Ach, nigdy czegoś takiego nie doświadczyłem.
W punkt, Danny. Życzę szczęścia dalej w Lidze Mistrzów.
Mam nadzieję, dzięki.
No to czas na meczyk z Paris Saint-Germain. Danny Williams czy Terry Williams. Będzie się działo.
Miło, co? Święta u Williamsów. Musi być miło.
Prostopadłe podanie.
Jestem, jestem, jestem. No i teraz Terry versus Danny.
Dojdzie chyba do tego prostopadłego podania.
Tak jest. Wygrywamy pojedynek z bratem w pierwszej sytuacji. Danny Williams uprzedza, wyprzedza Terry'ego Williamsa i mamy prowadzenie 1-0.
Danny Williams. I to w takim spotkaniu przeciwko gigantowi, w którym występuje jego brat. Co za historia!
No tutaj Terry nie dał kompletnie rady. Zgubił błyskawicznie tutaj brata.
Przeciwnicy wznawiają grę po bramce.
No i mamy 1-0.
Zagrywa prostopadłą piłkę.
Ole piłka, Neymar, to musi być gol.
Wrzutka w pole karne do niepilnowanego Neymara.
Ależ interwencja De Gea.
Dobrze teraz interweniuje.
I na koniec jeszcze zmiana Williams za... Schodzi Lukaku, za niego wchodzi. W ogóle potrójna zmiana w Manchesterze. No to zobaczmy, czy utrzymaliśmy wynik. Prowadziliśmy 1-0 z PSG, kwadrans do końca. Wszedł Lukaku, wszedł Ashley Young.
Zagrałeś w Lidze Mistrzów przeciwko bratu.
Okej, czyli wygraliśmy.
Jak się teraz czujesz po tym zwycięstwie?
Ale powinno pokazać, że wygraliśmy. Okej. Dobra, trzeba cisnąć. Byliśmy lepsi.
Szczerze mówiąc, myślę, że byliśmy dziś lepsi. Mocniejsi taktycznie, mieliśmy więcej determinacji, głodu, więc tak, myślę, że zasłużenie. Ale fajnie było go spotkać na boisku.
Na pewno będziecie to dobrze wspominać.
On pewnie trochę gorzej, bo przecież przegrał.
Jasne.
Jasne.
Cóż, do następnego, Danny.
No, spoko.
Coś ze światłem. Tak. Hej, hej, a możesz to chwycić? Tak. To tak zwana blenda. I stań tam. Pod kątem. <laughs> Dobrze, jeszcze trochę. Dobra robota. Dany, cześć. Trochę wyżej, proszę. Świetnie, świetnie. Okej, dobra, mamy to. Dzięki, Dany.
Także moi drodzy, Danny Williams wygrywa 6 punktów w tabeli Manchester United. No i teraz jest tutaj sugestia, aby zmienić postać i tym razem na Kim Hunter, Anglia, Stany Zjednoczone. Moi drodzy, dalsze losy poznamy w jutrzejszym odcinku. Także ja Wam serdecznie dziękuję, zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych materiałów, a my żegnamy się. Na razie.